Cześć, witajcie w studiu konkursu Tylko w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, gdzie poznamy laureatów nagród na najlepsze powtórki właśnie w tej świeżej jeszcze grze. Są ze mną dzisiaj w studiu Rafał Rudnicki, redaktor Komputer Świata, specjalista od gier i e-sportu, streamer, youtuber znany jako Kromka, czyli Jakub Górka,
Cześć, witajcie.
Cześć, dzień dobry, witam.
a na łączach jest z nami jeszcze dziennikarz Onetu Paweł Czernich.
Cześć.
Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, świeża jeszcze produkcja. Rafał, ty wiem, że spędziłeś przy niej sporo czasu. Jakie są twoje pierwsze wrażenia właśnie z tej produkcji?
No myślę, że już pierwsze wrażenia są za mną, za mną już dawno temu. E, troszeczkę faktycznie już pograłem i przede wszystkim to, co mogę powiedzieć, to że ten Battlefield jest faktycznie zupełnie inny od pozostałych. E, jeśli ktoś spędził w serii sporo czasu, jeżeli grał we wszystkie części, ale chociażby nawet powiedzmy w dwie ostatnie części, to jeżeli wróci do gry po dwóch, trzech latach rozgrywki, może się okazać, że pozmieniano tutaj tyle, że osoba będzie czuła się, jakby grała w coś zupełnie nowego. No przede wszystkim nie ma już klasycznych ról, tak? Tutaj mamy specjalistów, którzy, na bazie których możemy sobie tworzyć właśnie te role, czyli dany specjalista ma, mający swoje własne umiejętności może być jednocześnie medykiem, może naprawiać pojazdy, a może po prostu rzucać amunicję na polu walki. No także myślę, że to jest taka główna nowość, która właśnie decyduje, taki główny czynnik, który decyduje o tym, że ten Battlefield jest faktycznie inny.
Przybliżmy widzom, czym jest Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Widzimy, że Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa to jest gra niezwykle intensywna. Co sprawia, że ta intensywność jest taka rozbudowana, co sprawia, że ta gra jest taka pełna akcji i jak wpływa to na odbiór tej produkcji, Jakub?
Generalnie <laughs> myślę, że biorąc pod uwagę też wszystkie inne części, Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa przede wszystkim zawsze charakteryzował się ogromną skalą.
Efektem tego wszystkiego, efektami wizualnymi, audiowizualnymi, które w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa mamy z jeszcze większą intensywnością nam podawane w trakcie rozgrywki. Myślę, że to też przede wszystkim wpływa trochę na filmowość, o której później powiemy. Natomiast ogólnie otoczka gry, ogólnie świat przedstawiony na wielu mapach, audiowizualność, różne elementy interaktywne, pewne nowe smaczki w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, których przedsmaki mieliśmy w innych częściach, jak chociażby Levolution z Battlefielda cztery w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa, zmienione odrobinę na różnego rodzaju zmienne warunki pogodowe, jak chociażby burza piaskowa na jednej z map, czy też tornado na innej. To wszystko sprawia, że praktycznie co rundę mamy żywy świat, troszkę sandbox, mimo tego, że jest to jednak jakiś sandbox w oparciu o powiedzmy dwudziestominutową rozgrywkę. To wszystko sprawia, że każda rozgrywka jest na swój sposób niepowtarzalna i w każdej rozgrywce, co rozgrywkę, co każdy mecz, co każdą rundę możemy spotykać się z zupełnie nowymi możliwościami i rzeczami, które możemy zrobić, więc na pewno tutaj jest najwięcej tej intensywności, jeżeli chodzi o Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa.
Mówiąc o jakiejś grze, że jest bardzo filmowa, mamy na myśli jej efektowność. Tutaj mam pytanie do Pawła. Co sprawia, że dana gra, dana scena w, w grze czy też w filmie jest efektowna? Co na tą efektowność się składa?
No jeżeli mówimy o y, grach i filmach akcji, to mm, na pewno tak zwane szersze plany. I to jest też to, na co ja w Battlefieldzie zwróciłem uwagę przede wszystkim, y, bo ja miałem okazję na początku grać tylko na PlayStation cztery, więc obecność, ilość graczy na mapie była ograniczona do sześćdziesięciu czterech. Dopiero później zagrałem na konsoli nowej generacji i zobaczyłem jeszcze większą ilość graczy i tak naprawdę tę filmowość w pełnej krasie widziałem, kiedy skakałem ze spadochronem albo kiedy leciałem śmigłowcem i zobaczyłem, jak to wszystko pode mną się kotłuje. Przypominam, to mi trochę przypominało takie naprawdę najlepsze filmy akcji, bo kiedy lecisz sobie i potem kiedy dotykasz ziemi, trafiasz od razu w ten sam kocioł. I to ci rzeczywiście pokazuje, czym tak naprawdę jest ta wirtualna wojna. Tutaj nie ma czasu na zastanowienie się, tutaj jest akcja, akcja, jeszcze raz akcja.
Jakie są wasze najlepsze momenty, które jesteście sobie w stanie teraz y, przypomnieć w grze? Rafał.
Powiem tak, co bym nie powiedział, to pewnie nikt mi nie uwierzy, bo niestety się nie nagrało, ale pamiętam jedna z takich, z takich akcji, które miałem ostatnio, to było coś w rodzaju, że zaczepiłem się linką z hakiem o budynek. No i w tym samym czasie gdzieś, gdzieś tam bardzo blisko startował helikopter. Ja rozpędzony puściłem tę linkę, rzuciłem dwie C pięć, czyli ładunki wybuchowe właśnie na helikopter, wysadziłem go. No byłem bardzo uradowany i na tyle uradowany, że nie pamiętam, czy, czy przeżyłem, <laughs> więc, więc mam nadzieję, że tak, ale tak jak mówię, nie nagrało się, także musicie mi po prostu uwierzyć na słowo.
Kuba?
No jeżeli chodzi o mnie, kurczę, wydaje mi się, że począwszy od takich klasyków jak jakieś zestrzelenie wyrzutnią rakiet helikoptera, co teoretycznie jak na, uznajmy, osobę, która jest serią zaznajomiona od dłuższego czasu, nie jest jakimś niczym, niczym wybitnym, ale pamiętam, że w becie udało mi się raz linką Makaja, no teoretycznie bezpośrednio trafić pilota helikoptera szturmowego i automatycznie zaliczyło fraga.
Jest trudne.
Natomiast ostatnio, nie ukrywam, lubuję się w bieganiu z karabinem snajperskim o kalibrze pięćdziesiąt N T W, bodajże tak się nazywa, odblokowany na sześćdziesiątym levelu, więc lubię sobie gdzieś organizować killstreaki, tak, ten karabin snajperski ściąga praktycznie na jednego strzała, więc może jest to troszkę za proste, może powinienem celować w coś bardziej trudniejszego, ale jest to na pewno bardzo filmowe i intensywne też w odniesieniu do naszego dzisiejszego plebiscytu.
Pawle, a czy jakieś zagranie z twoich meczów Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa zapadło ci w pamięć tak, że chciałbyś się nim podzielić?
Nie będę oryginalny, ale dla mnie każde zniszczenie pojazdu, czy to z bliska, czy z daleka, eksplozja i jednoczesne zachowanie graczy, którzy są w pobliżu, zawsze daje kupę radochy i mam już tak od kilku części, kiedy gram online.
Kilka razy wspominaliśmy już o tych wielkich, spektakularnych wydarzeniach, które dzieją się w trakcie rozgrywki, gdzie na mapie może pojawić się tornado, gdzie mamy lecący statek kosmiczny. Rafale, co tobie utkwiło w pamięci z takich akcji i jaki one ma, jaki one mają realny wpływ na rozgrywkę, jeżeli w ogóle?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Mają wpływ na rozgrywkę. No, mi jako takim fanatykowi gier wideo ogółem to spodobało się przede wszystkim to, że te efekty środowiskowe są w pewnym sensie proceduralne. To znaczy to nie jest tak, że kiedy one się pojawiają gdzieś tam nawet w tle, poza mapą, to mamy pewność, że, że faktycznie trafią na mapę i będą w jakiś sposób e, mieszać w rozgrywce. Czasami jest tak, że to tornado się pojawia, przechodzi w ogóle gdzieś tam skrawkiem mapy i w ogóle gracze o nim zapominają. Natomiast kiedy już się pojawia to tornado na mapie, no to można zaobserwować coś takiego, że po prostu wszyscy jak jeden mąż rzucają się do środka, bo wiedzą, że wiedzą i nie wiedzą, tak, że to tornado gdzieś, gdzieś ich wyrzuci, ale właśnie nie wiedzą gdzie. Może być tak, że tornado wyrzuci ich na, na, gdzieś na drugi koniec mapy, powiedzmy za budynek wroga i będą mogli sobie spokojnie ostrzeliwać um, tego wroga. Ja osobiście taką sytuację miałem parę razy, że na jednej z map jeden z punktów jest um, osadzony na, na wraku e, statku, to znaczy tak, na, na wraku statku i niestety tam pojazdy nie mają dostępu, ale jeżeli wjedziemy tam czołgiem to i będziemy, i będziemy mieć szczęście, no to ten, ten czołg trafi faktycznie na ten wrak statku i ci gracze, którzy będą na miejscu, będą mieć problem, także jak najbardziej. A jeśli chodzi o właśnie o burze piaskowe, no to też ograniczają widoczność przede wszystkim. Nagle się okazuje, że snajperzy mają trudniejszą pracę.
Dziękujemy za twoją odpowiedź, a teraz przejdźmy już do tego, na co większość z was pewnie czeka, czyli ogłoszenia wyników naszego konkursu.
Przypomnijmy, że konkurs polegał na tym, że my poprosiliśmy was, abyście nagrali i nadesłali swoje najlepsze powtórki, a następnie my tutaj w naszym gronie specjalistów wybraliśmy i nagrodzimy za chwilę te najlepsze. Wśród nagród znajduje się sprzęt. Za trzecie miejsce mysz Logitech G Pro Superlight wraz z podkładką i dysk Western Digital. Za drugie miejsce słuchawki Logitech i również podkładka pod mysz, a za pierwsze miejsce karta graficzna Zotac GeForce R T X trzydzieści siedemdziesiąt Gaming, taka wyjątkowa, nie tylko efektywna, ale i efektowna edycja. I wiem, że wielu z was czeka na to, czy właśnie być może za chwilę wygrało tę super kartę graficzną, czy może myszkę, czy też słuchawki. Dlatego nie przedłużając, sprawdźmy, jakie nagranie zajęło u nas trzecie miejsce.
Zrzut zasobów wsparcia jest dostępny.
Gratulujemy zwycięzcy, cóż za niesamowita akcja. Rafał, ja wiem, że ty jesteś fanem takich akrobacji śmigłowcami czy różnymi innymi pojazdami w Battlefieldzie. Jak ocenisz to, co widzieliśmy tutaj? Czy jest to naprawdę proste, czy takie manewry śmigłowcem na początku tego nagrania to jest coś wyjątkowego?
Powiem tak, właśnie to zwróciło w tym nagraniu na y, moją szczególną uwagę to, że mm, te popisy śmigłowcem są naprawdę niezłe. Ja chciałbym bardzo umieć tak, tak latać. No i oczywiście wszystko, wszystkie te akcje, gdzie jest, gdzie widzimy wykorzystanie ładunków wybuchowych, też są zawsze na plus. No tutaj mamy pewne, pewne połączenie, tak? Mamy, mamy świetnego pilota śmigłowca, który unika namierzenia wroga swoimi akrobacjami, a kiedy już jest gdzieś tam pod ścianą, to opuszcza śmigłowiec i jeszcze sporo robi na ziemi, tak? Wykorzystuje umiejętność specjalisty, wykorzystuje właśnie gadżet w postaci ładunków C pięć. No myślę, że tutaj zrobił tyle, ile się dało i za to gratulacje.
Czy zachowanie zimnej krwi w takiej sytuacji jest trudne, Kuba?
Powiem ci, że oglądając ten klip, w mojej osobie i moim zdaniem mi ogólnie najbardziej spodobało mi się to, jak laureat bawił się praktycznie w kotka i myszkę z tym pojazdem. Battlefield ogólnie jako seria zawsze miał to do siebie, że starał się balansować rozgrywkę w myśl takiej popularnej gry, myślę, że każdy kojarzy Papier, kamień, nożyce. I o ile może nie poszło mu idealnie w helikopterze, to później to latanie Sundance zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, wykorzystanie tego, tej możliwości, jaką daje ten specjalista, no i potem podłożenie tego C pięć, bo C cztery w starszych Battlefieldach oczywiście było, jest coś, co jeszcze tak pokazało mi, jak, jak może nie pastwił się nad swoim celem do końca, ale na pewno wyszedł obronną ręką z tego wszystkiego, mimo tego, że jednak pozostawił helikopter w powietrzu. Nie wiemy już, czy się rozwalił, czy nie, ale na pewno to zasługuje tutaj na wyróżnienie pod tym aspektem.
Skoro to było miejsce trzecie, to już nie mogę doczekać się miejsca drugiego. Zobaczmy. Pawle, nie wiem jak tobie, ale mi taka akcja kojarzy się z akcjami z filmów z Tomem Cruise'em czy też z Jamesem Bondem. Czy miałeś podobne wrażenia?
Tak, zdecydowanie. Tutaj już no, ciężko to z czym innym powiązać jak z klasycznymi filmami akcji i to takimi z lat osiemdziesiątych, gdzie ci bohaterowie byli niemalże herosami. Prywatnie to jest chyba moja ulubiona akcja ze wszystkich, jakie oglądałem, bo nie ukrywam, że kiedy próbowałem grać, to zawsze chciałem coś takiego zrobić, nigdy mi to nie wychodziło, więc tym bardziej wielki szacunek z mojej strony dla laureata.
Gratulujemy zatem drugiego miejsca i przejdźmy do Grande Finale, czyli najlepszej powtórki nadesłanej do nas w ramach konkursu tylko w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Zobaczmy.
Friendly troops securing Delta one.
Jeden gracz kontra setka przeciwników to motyw znany przede wszystkim z gier jednoosobowych. Jak to wygląda w trybie multi? Czy naprawdę takie akcje zdarzają się tak często? No i to trochę to, że jest na pierwszym miejscu, ta akcja zdradza, że nie. Ale dlaczego tak jest, Rafał?
No myślę, że w przypadku tego klipu na pewno można mówić, że na pewno ten gracz miał trochę szczęścia, ponieważ wylądował w świetnym miejscu, tak, za plecami przeciwników. Ale nawet jeśli miał trochę szczęścia, no to jednak potrafił tę sytuację wykorzystać. Świetne strzelanie, bardzo efektowny, efektowny klip. Mamy też tutaj no, finalne wykończenie, tak, animację Sundance właśnie. Poza tym właśnie świetne wykorzystanie specjalisty. No myślę, że tutaj faktycznie gracz się popisał. Także brak słów, brak więcej słów.
Jakbyśmy mieli teraz zebrać te wszystkie klipy, które były nadesłane, te zwycięskie, ale także te, które ocenialiśmy poza tymi trzema, to co wam się podobało najbardziej? Jaka część Battlefielda wychodzi na pierwsze miejsce? Kuba.
No, analizując te trzy, które tutaj widzieliśmy, ale też ogólnie myślę, że możemy powiedzieć o wszystkich nadesłanych propozycjach przez, przez uczestników. Głównym aspektem, który braliśmy pod uwagę, była filmowość. I wydaje mi się, że można zaryzykować stwierdzenie, że większość tej filmowości e, uczestnicy starali się pokazać właśnie przez użycie Sundance i tego szerokiego pola praktycznie podczas latania, gdzie tak jak chociażby widzieliśmy podczas miejsca pierwszego, cała mapa była widoczna i potem sprytne, bardzo płynne też przejście do bezpośredniej walki, nie chcę powiedzieć twarzą w twarz, bo jednak mimo wszystko spryt tutaj zdecydowanie zadecydował o tym, że ta akcja się powiodła. Natomiast wydaje mi się, że właśnie użycie tutaj odpowiedniego specjalisty byłaby kluczowa, jest kluczowa, no bo też ciężko wymagać, że klip, który ma być filmowy i który ma w jakiś sposób pokazywać też to, czym Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa się najbardziej szczyci, czyli filmowość, intensywność i ogrom tego pola walki, mógłby być nagrany na przykład Borysem, który rozstawia wieżyczkę i jest raczej specjalistą bardziej stacjonarnym, można powiedzieć. Dlatego wszystkie te klipy, które oglądaliśmy i przede wszystkim te, te wygrane, cechują się na pewno bardzo dużą dynamiką, ale też cieszy mnie to, że wielu uczestników postanowiło jednak pokazać filmowość tej rozgrywki i po prostu to, jak ta gra dobrze wygląda.
Pawle, do ciebie pytanie. Czy podczas grania w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa trzeba się skupiać na tym, żeby takie intensywne akcje wywołać? Czy one dzieją się po prostu same z siebie, bo gra jest tak zaprojektowana? Jak to wygląda?
No moim zdaniem akcje oczywiście się dzieją. Musisz się skupić przede wszystkim na tym, żeby przeżyć. I tutaj jeszcze nawiążę do zwycięskiego materiału. Ja byłem pod ogromnym wrażeniem tego, jak zwycięzca zachował zimną krew od samego momentu, kiedy już zbliżał się do lądowania, kiedy dotknął ziemi. On tam w zasadzie wszedł jak po swoje, systematycznie czyścił sobie teren. To jest coś, co się bardzo rzadko w grach akcji widuje, zwłaszcza w grach online z takim natężeniem przeciwników i tym bardziej trzeba docenić takie materiały. Dlatego ja uważam, że jeżeli gramy w tego Battlefielda i zwracamy rzeczywiście uwagę na filmowość, no to jasne, skupiamy się przede wszystkim na tych wizualizacjach robionych z lotu ptaka, ale potem, kiedy już podchodzimy do lądowania, dotykamy ziemi, te pierwsze dziesięć piętnaście sekund jest decydujące. Jest bardzo trudno przeżyć, ale kiedy się to uda, to daje to najwięcej satysfakcji i zabawa staje się jeszcze lepsza.
Gratulujemy jeszcze raz zwycięzcom, dziękujemy fundatorom nagród, firmom Zotac, Logitech i Nvidia. Dziękuję też naszym gościom. Byli z nami Rafał Rudnicki, Jakub Górka
Dzięki serdeczne.
Dzięki wielkie.
i Paweł Czernich.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.